Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Każda pani, która nie dostała jeszcze dzisiaj serduszka od małżonka, chłopaka, narzeczonego, to może właśnie yy, ode mnie dostać. Zacznę tu od pani Marty, która się mi tu pochwaliła, że jeszcze dzisiaj małżonek nie sprawił jej tej przyjemności, to zacznie yy, sprawiać to przyjemność. Kto? Kominiarz.
Panie Wieśku, na pana to zawsze można liczyć, naprawdę. <laughs> Dziękuję.
A to tylko dla pani, przepraszam. Myślałem, że to dla wszystkich serduszka takie.
Pewnie pan Wiesław ruszy tutaj przez salę i rozda to swoje serce, które zawsze ma na dłoni. Chętnie się z nim, nim dzieli z każdym, kto tego tutaj potrzebuje. I zawsze nam właśnie towarzyszy na tych wydarzeniach, które organizujemy dla Państwa na terenie naszej gminy. Za co serdecznie mu dziękuję.
Bo musimy dodać, że również dla zainteresowanych bardzo, ale to bardzo często pan Wiesław i Zgromadzenie Kominiarzy uczestniczą niejednokrotnie, sponsorując różnego rodzaju i wydarzenia, i prezenty, nagrody. Także Państwo, jak jesteście na, na, na eventach, które organizowane są przez gminę Ryglice, to na pewno spotkaliście się już z tego typu e, prezentami od pana Wiesława.
Zaśpiewał ptaszek w gaiku, zaśpiewał ptaszek swe pieśni, że najładniejsze na całym świecie panny o oczach niebieskich. Że najładniejsze na całym świecie panny o oczach niebieskich. Nie śpiewaj, ptaszku, w gaiku, leć nad dom mej ukochanej. Obudź się, obudź swym słodkim trelem, zaśpiewaj specjalnie dla niej. Obudź się, obudź swym słodkim trelem, zaśpiewaj specjalnie dla niej.
O ty mój słodki śpiewaku, gdybyś ty umiał powiedzieć, wyznałbyś mojej drogiej jedynej to, co powinna wiedzieć. Wyznałbyś mojej drogiej jedynej to, co powinna wiedzieć.
Zespół powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, więc za rok będą obchodzić jubileusz powstania. Współzałożycielem i kierownikiem zespołu jest niezastąpiony pan Andrzej Nalepka. Kapela i zespół śpiewaczy uświetnia wiele imprez w regionie tarnowskim, ma na swoim koncie wiele sukcesów i działa pod patronatem Centrum Kultury w Rybicach, filia w Kowalowej.
Od lat przygotowują tradycyjny obrzęd dożynkowy. Przedstawia on zbiór zboża, radość ukończenia żniw, ubicie wieńca, ośpiewanie i obtańcowanie. Dzisiaj przygotowali mm, parę tutaj utworów, dwa, cztery, sześć, około sześć, siedem utworów. Także jesteście gotowi już?
Co przygotowali, to za chwilę usłyszymy, więc zachęcamy do tego, żeby obejrzeć popisy w Kuźni u Kowala.
Kowala, zapraszamy serdecznie.
Pięknie by byli przedstawieni, to spróbujemy pięknie zagrać. Wszystko o miłości. Stara piosenka, kochały się dwa wróbelki.
I kochajmy się jak te dwa małe blumenki. Gdzie diabeł nie do rady, tą babę pośle. Posłuchajcie.
A nie mówiłem, że diabeł ci?
Ale babie to nawet diabeł nie da rady.
Piękny walcik, zapraszamy, mocny zielony.
Pod mostkiem zielonym płynie bystro woda. Moja dziewczyna, moja dziewczyna, to sama uroda. Moja dziewczyna, moja dziewczyna, to sama uroda. Teraz jedziemy do Ryglic, za, zabieramy was na Bukowinę. Tam przygnała wołki dziewczyna, wzięła skrzypki jedyne i zaczęła grać. Posłuchajcie, co śpiewała.
Muszę chyba im częściej te serca kupować, bo śpiewają jak szacun, nie?
Bo właśnie, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale my tu od pana Andrzeja na zapleczu dostaliśmy serce. Znaczy, dostały dziewczyny, bo nie wiem, czemu ja dostałam tulipana. Ale tutaj pan Paweł Sołtys mi powiedział, że ja po prostu mam się tulić do każdego pana, który tutaj jest, dlatego dostałam tulipana.
Teraz zapraszam Jadzie na solóweczkę. Jechać koło róży.
Ja ci się nie pytam, czyś majątek miał. Ja ci się nie pytam, czyś majątek miała. Ino ci się pytam, czy mnie będziesz chciała. Ino ci się, czy mnie będziesz chciała.
Chciałabym ją chciała, ale nie takiego. Chciałabym ją chciała, ale nie takiego. Ładnego, zgrabnego chłopca przystojnego. Ładnego, zgrabnego, nie dziada starego. Szli chłopcy ze młyna, ja ich podsłuchała. Szli chłopcy ze młyna, ja ich podsłuchała. Zeniłbym się z kozą, żeby młodzi miała. Zeniłbym się z kozą, żeby młodzi miała. Chłopaki, chłopaki, ale wyście głupie. Chłopaki, chłopaki, ale wyście głupie. Za paczkę tytoniu ja was wszystkich kupię. Za paczkę tytoniu ja was wszystkich kupię.
Dziękujemy, Jazi, pięknie było.
Była Bukowina, była Róża. To teraz pan Andrzej powie, co się u niego na Kowalowskiej Górce dzieje.
Ojej. Kowalowska Górka jeszcze większa skała. Kolecka. Kowalowska Górka jeszcze większa skała. Daj Maryś buzi, boś mi obiecała. Daj Maryś buzi, boś mi obiecała.
Siwy koń, siwy koń, chłopie laty ogon, powiedz mi, Marysiu, czy ci się podoba? Powiedz mi, Marysiu, czy ci się podoba? Jak ci się podoba, to cię odprowadzę. W twoim ogródecku białe róże wsadzę. W twoim ogródecku białe róże wsadzę. Odprowadzę ja cię pod samiutkie progi, żebyś pomyślała, żem ja chłopak drogi, żebyś pomyślała, żem ja chłopak drogi.
Była Bukowina, były górki, to teraz doliny.
Jedziemy do Kowalów, hej, po dolinie, po lesie, kowalowskie pioski wicher niesie nawet i do Lubcy.
I będziemy się żegnać, szanowni Państwo. Więc do widzenia. Piękny, króciusieńki walczyk. Dziękujemy ślicznie i do zobaczenia. Może za rok, a może wcześniej.
Nasza niezawodna kapela ludowa w Kuźni u Kowala. Nagrodźmy ich jeszcze raz brawami. Pan Andrzej czasami przegaduje, że już nie ma siły, a nie widać tego na scenie.